Z Ewangelii według świętego Jana. Między wiwatującymi ludźmi znajdowali się również jacyś Grecy przybyli do Jerozolimy, by podczas święta złożyć Bogu cześć. Oni to przez Filipa z Betsaidy Galilejskiej prosili o możliwość osobistego spotkania z Jezusem. I chociaż po wspólnej naradzie Filip z Andrzejem razem poszli do Jezusa w tej sprawie, On nie wyraził na to zgody, lecz powiedział: Teraz jest czas, bym ja, Syn Człowieczy, został wywyższony. Słuchajcie więc bardzo uważnie, gdyż to, co powiem, ma wielkie znaczenie. Jeśli ziarno pszenicy nie zostanie złożone w ziemi i nie obumrze, pozostanie samo. Lecz jeśli obumrze, wyda obfity plon. Tak samo ma się rzecz z ludźmi. Każdy rozmiłowany w tym życiu zatraci swą duszę na wieki. Ten jednak, kto brzydzi się sposobem myślenia tego świata, zyska prawdziwe życie. To odwieczne i nieskończone. Powiedzcie zatem Grekom, że jeśli chcą mi służyć, niech idą za mną. Tam bowiem, gdzie ja jestem, tam również powinien być mój sługa. A jeśli podążając za mną będą mi wierni, zostaną nagrodzeni przez Ojca. W tej chwili jednak muszę dokończyć dzieła danego mi przez Ojca, a moja dusza z trwogi wprost truchleje. Emocje sprawiają, że chciałbym wołać, aby On wyratował mnie z tego, co ma nastąpić. Lecz czyż nie po to właśnie przyszedłem na ziemię? Dlatego z głębi duszy wołam: Abba, kochany Ojcze, okaż swą wielką chwałę. I w tej sekundzie rozległ się głos z niebios: Już to uczyniłem i znów to uczynię. A kiedy zebrany tłum usłyszał ten głos, jedni mówili, że zagrzmiało, inni zaś, że to anioł z niebios przemówił do niego. Sam Jezus zaś tak rzekł: Głos ten rozległ się z uwagi na was, nie na mnie. Rozpoczął się bowiem nad tym światem czas sądu, w wyniku którego jego przywódca zostanie skazany na potępienie. Kiedy już zostanę wywyższony ponad ziemię, wszyscy zyskają swobodny przystęp do mnie. W ten sposób wskazał, jaką śmiercią ma zginąć.
Kochani, piąta niedziela Wielkiego Postu to niedziela wywyższenia Chrystusa. To niedziela, która bardzo mocno pokazuje nam, czym jest podążaniem za Jezusem. Często my w naszych ludzkich decyzjach, wyborach gubimy to, co najważniejsze. Gubimy Jezusa sprzed naszych oczu, często wyprzedzając Go w czynieniu dobra, w aktywności, w tym, co niestety nie służy świętości, życiu w prawdzie, nie służy łasce. Bo to prawda, że im człowiek szybciej biegnie do przodu, im szybciej chce więcej rzeczy osiągnąć i zrobić, tym mniej rzeczy robi dokładnie, tym mniej w to wszystko wkłada swoje serce. A później spotkanie, które zaowocuje albo wiecznym zbawieniem, albo wiecznym potępieniem. Dziś w Ewangelii Jana słyszymy wyjątkowe słowa Pana Jezusa. Słowa, które budzą w nas lęk i trwogę, a z drugiej strony uczą pokładania nadziei w Bogu, który jest dawcą tego, co najważniejsze, dawcą życia, życia wiecznego. Grecy, którzy przychodzą do Filipa prosząc, aby załatwił im niejako audiencję u Jezusa, oczekują bezpośredniego spotkania. To tak jak często i my. Kiedy chcemy z kimś się spotkać, kiedy chcemy z kimś porozmawiać, totalnie na osobności umawiamy się. Chcemy tej wyłączności. Chcemy być wysłuchani, usłyszeni, ale nade wszystko zrozumiani. Z jakimi pytaniami oni przychodzą, tego nie wiemy. Natomiast przychodzą może pełni lęku i obaw, jak będzie wyglądało ich życie. Czym jest wiara, a może jakich wyborów powinni dokonać w swoim codziennym życiu. I to, co może i dziś, i nas niejako trochę prowokować do błędnego myślenia, to postawa Jezusa, że nie chce rozmawiać z kimś zupełnie z boku. Nie chce rozmawiać z kimś poprzez umówienie, ustawienie czasu i konkretnej rozmowy. On chce być obecny w każdej chwili naszego życia. I dziś przychodzi nam niejako już zweryfikować i ocenić czas Wielkiego Postu, jaki on był, co wniósł w nasze codzienne życie. Czy skłonił nas do myślenia, czy skłonił nas do przemiany naszego życia.
Czasem nie potrzeba dużo. Czasami trzeba tylko się zatrzymać, by móc zobaczyć tych wszystkich, którzy są wokół nas, bo za chwilę możemy zostać zupełnie sami. Ale czy sami w relacji do Jezusa, który przecież zawsze jest z nami, który jest naszym przyjacielem, który jest tym, który zawsze nas mobilizuje i motywuje do tego, aby się nie poddawać. Jezus nie wchodzi w polemikę, ale jest bardzo konkretny, bo nie chce z nikim się spotkać i w ten sposób wygłasza piękną mowę. Zwraca uwagę, że za chwilę sam będzie wywyższony. Sam niejako chce być dla wszystkich w tym samym czasie, w tym samym momencie. Jezus nie ocenia nikogo i nie przekreśla nikogo, ale chce tej równości. Chce tego, aby każdy niejako doszedł do tego, co ważne. Bóg kocha wszystkich taką samą miłością. Tylko czy każdy przyjmuje tę miłość z taką samą otwartością? Czy żyje tą miłością na co dzień? Może warto w tym miejscu spojrzeć na Jezusowe piękne oblicze. Zobaczyć Jezusa, który patrzy, słucha, mówi i odczuwa to, co dzieje się w dzisiejszej Ewangelii. Co Jezus widzi? Jezus, rozmawiając z tłumem, a nade wszystko rozmawiając ze swoimi uczniami, widzi postawę wywyższania się, torowania sobie drogi. Widzi tych wszystkich, którzy może w nieuczciwy sposób zdobywają sławę, może zdobywają poklask społeczny, autorytet. Może często przez nieuczciwość gromadzą wokół siebie tych, którzy wszyscy później idą na zatracenie. Jezus widzi tych wszystkich, którzy chcą na skróty osiągnąć jakiś szczególny cel. Może widzi także i ciebie, który czy która zwracałeś albo zwracałeś uwagę, może kogoś upominałeś albo upominałaś. Widzi tych wszystkich, którzy są spragnieni bezpośredniego spotkania. Widzi tych wszystkich, którzy może mają otwarte serca, ale jakże zamknięty umysł, żeby móc przyjąć Jego słowo, Jego osobę. Jezus widzi w końcu swoich uczniów, Filipa i Andrzeja, którzy przychodzą do Niego.
Z tym pytaniem, że Grecy chcą z tobą rozmawiać. Chcą tylko z tobą się spotkać na osobności. Dziś też wielu może stawia różne pytania. Może boi się zadać różne pytania. Może boi się także i zapytać siebie. Jezus widzi ciebie. Widzi ciebie, który przychodzisz do Jezusa. Widzi ciebie, który może gdzieś bokami, opłotkami życia krążysz wokół i boisz się dotrzeć, przyjść bezpośrednio i paść na kolana przed Nim. Co Jezus słyszy? Jezus słyszy słowa, słowa nieporadności, niezaradności. Słyszy słowa lęku i obawy. Słyszy słowa, które mają narzucić innym myślenie. Popatrzcie, Grecy próbowali przyjść do Jezusa i spotkać się z Nim. Chcieli coś osiągnąć, mieli swój konkretny plan. I Jezus już usłyszał niejako to słowo w ich sercu, zanim je wypowiedzieli na zewnątrz, zanim to słowo nabrało mocy twórczej. Jezus słyszy także i dziś tych wszystkich, którzy przez nieuczciwość chcą osiągnąć coś więcej, którzy szukają, kombinują, którzy może w swoim wielomóstwie próbują ukryć to, co najistotniejsze, prawdę o sobie. Jezus słyszy tych, którzy są wokół, którzy przez słowo chcą coś mieć, chcą z kimś się spotkać, chcą być na podium. Przez słowo chcą niejako być autorytetem i przykładem dla innych. Co Jezus mówi? Jezus mówi bardzo konkretnie i dobitnie. Tłumaczy. Najpierw odsyła bez dobrej odpowiedzi, ale z odpowiedzią bardzo konkretną, że nie przyszedł do konkretnych osób. On przyszedł zbawić cały świat i za chwilę wszyscy będą mogli spojrzeć na Niego, wywyższonego. Ale zanim to mówi o swoim lęku, mówi o tym, co dzieje się w nim, dzieli się tym, co sam odczuwa i przeżywa. Jezus mówi te słowa, aby także i ciebie podnieść na duchu. Mówi te słowa, aby pokazać, że także cierpi w tobie, że także przeżywa lęk i jak słyszeliśmy, truchleje jego dusza W twoim sercu, w twojej osobie. Jest razem z tobą i przeżywa razem z tobą to, co wydaje ci się trudne i niezrozumiałe. To, co cię przerasta, to, co jest ponad tobą. Jezus jest razem z tobą i mówi dziś to słowo także i do ciebie, aby podnieść cię na duchu, aby cię umocnić, wzmocnić, aby dodać ci odwagi. Że nie jesteś sam, nie jesteś sama z tym, co przeżywasz i z tym, jak żyjesz. Jezus mówi te słowa, aby pokazać, jaką śmiercią uwielbi swojego Ojca. Dla jakiej śmierci przyszedł na ten świat, aby zbawić każdego człowieka, aby dać mu zbawienie, tylko czy człowiek to zbawienie chce przyjąć. Co Jezus odczuwa? Odczuwa to, co wspomniałem, wyjątkowy lęk i smutek. Ale z drugiej strony odczuwa pewnie swego rodzaju smutek związany z postrzeganiem go przez innych. Dziś też Jezus odczuwa to, z jaką pogardą wielu ludzi odnosi się do Boga, do Ojca, do tego, który dał nam cały świat, który dał i daje nam życie, który troszczy się o nas. Jezus odczuwa i stąd oddaje to wszystko swojemu Ojcu, aby także i w tym, co trudne i niezrozumiałe, był uwielbiony Ojciec. Bóg Ojciec, który ukochał każdego człowieka, aby w tym, co najtrudniejsze, w tym, co niezrozumiałe, w tym, co może też przekreśla poniekąd człowieczeństwo, była widoczna chwała Ojca, chwała Boga, który pragnie szczęścia. I stąd to odczucie przeradza się niejako w to wyjątkowe słowo z nieba, w ten grzmot, który słyszeli wszyscy spotykający się z Jezusem. Już otoczyłem chwałą i nadal tą chwałą będę otaczał. Jestem z Tobą. Spójrz, drogi bracie, droga siostro, ile w tych słowach jest szczególnej nadziei, że Jezus przyszedł na świat, bo bardzo Cię kocha i jest razem z Tobą, aby Twoje cierpienie, Twoje smutki, Twoje lęki, obawy, to wszystko, co Cię dotyka, co Cię przygniata, co Cię często paraliżuje, było przyczyną jeszcze większej chwały Ojca, aby przyczyniło się także do nawrócenia i wzrostu wiary innych.
Jezus, który mówi, że za chwilę zostanie wywyższony, pokazuje, że to jest cel, cel, dla którego przychodzi. Wywyższenie Go to znaczy pamiętanie o tym zawsze, do kogo należy. Dlatego, Panie Jezu, w tę piątą niedzielę Wielkiego Postu, kiedy w tak wielu świątyniach zakrywa się krzyże, zasłania się obrazy, wizerunki świętych, Twoją przenajdroższą, przenajświętszą twarz, pragniemy prosić, abyś ciągle rozjaśniał nad nami swoje oblicze, aby to Twoje przenajświętsze oblicze ciągle przypominało nam o tym Twoim wywyższeniu, o tym, że masz być wywyższony w naszej codzienności, także w tych prostych, zwyczajnych obowiązkach i sprawach, abyśmy w tym wszystkim widzieli Twoją miłość, Twoją miłość do każdego człowieka. Dlatego prosimy, rozjaśnij, Panie, nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Ukaż nam swoją twarz, twarz pełną blasku, aby rozproszyła ciemności naszego życia. Dlatego, drogi bracie, droga siostro, niech ta piąta niedziela Wielkiego Postu, która bezpośrednio też nas przygotowuje do najważniejszego czasu w tym roku liturgicznym, stanie się okazją do odkrywania Jezusowego oblicza w codziennych sprawach, a także przypomni nam i może szczególnie nauczy nas tej rzetelności i uczciwości w zdobywaniu tego, co najważniejsze. Nie przez różne układy, nie przez różne znajomości, przez drogę na skróty, ale tak, jak Bóg tego chce, w uczciwości i prawdzie. Niech ten tydzień stanie się okazją do tego, aby jeszcze bardziej przybliżyć się do Jezusa, który, jak wiemy, umarł z miłości dla każdego z nas. Umarł, abyśmy my mieli życie. Panie, rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. I ukaż nam swoją piękną twarz. Niech ona stanie się dla nas pociechą, nadzieją i ratunkiem.